Dużym problemem naszego miasta są niezamieszkane i opuszczone budynki. Wiem, jak rozwiązać ten problem. Wystarczy, że w każdym z nich utworzymy nowy Wydział Urzędu Miejskiego. Dzięki temu zwiększymy zatrudnienie, a tczewskie kamienice odzyskają dawny blask. Nie jesteście przekonani, co? I słusznie. Nie wierzcie ani mnie, ani żadnemu z innych kandydatów na słowo. Sprawdzajcie, pytajcie nas o dotychczasowe osiągnięcia, o program, o wizję, jaką mamy dla miasta Tczewa i dla waszej dzielnicy. Nie głosujcie na ślepo.